Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Ze mną spacerowo moja piękna żona.
Yo, yo.
Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie to eggfast w pigułce, czyli co jeść, na co uważać, czego unikać, co jest główną zasadą tego postu, co tak naprawdę, czemu ma służyć ten post, dla kogo będzie dobry, dla kogo nie będzie dobry, może jego alternatywy. Tego możecie się spodziewać w tym odcinku, także zapraszam. A więc tak, moi drodzy, dłuższa wersja o eggfaście możecie znaleźć na naszej playliście, ja ją pewnie podlinkuję w opisie filmu. Mam nadzieję, że w miarę ten głos będzie znośny, bo jest dzisiaj też duży wiatr, ale udało mi się zabrać osłonę na mikrofon, więc mam nadzieję, że będzie ok. Eggfast. Eggfast to angielskie oczywiście słowo, chyba angielski wymysł nawet, post jajeczny. Jak każdy z postów, to eliminacja albo jakichś tam grup produktów i pozostawienie innych, albo całkowita eliminacja spożywanych pokarmów, ale służy on krótkotrwałej eliminacji. Posty nie są traktowane jako długotrwałe modyfikacje naszej diety. W przypadku eggfastu tutaj mówimy o eliminacji praktycznie wszystkich produktów i zostawiamy tylko jajka, kurze, kacze, obojętnie gęsie i tłuszcze. Tłuszcze w postaci masła, tłuszczy zwierzęcych, a tłuszczy roślinnych jak oliwa z oliwek czy olej z awokado, może być olej M C T, może to być również majonez, notabene też wykonany przecież z jajek. Więc główne takie zasady eggfastu to jest to, że na każde jedno jajko spożyte dokładamy łyżkę tłuszczu dowolnego, wybranego przez nas, pasującego nam do przepisu. Tych jajek możemy zjeść minimum, w zasadzie inaczej, powinniśmy zjeść minimum sześć, możemy zjeść ile chcemy tak na dobrą sprawę, albo tyle, ile nam wychodzi z naszej przeliczonej kaloryki, o ile liczymy kalorie, ale minimum sześć, absolutnie nie powinno się schodzić niżej. Dlaczego to powiem za chwilkę. Można w tej diecie również dołożyć, stosować wymiennie tłuszcz z na przykład e, serami. Natomiast e, ja osobiście preferuję wersję, gdzie używamy jedno jajko, gdzie stosujemy jedno jajko, łyżkę tłuszczu, a ser do dziewięćdziesięciu gram na dzień dodajemy jakby dodatkowo do wzbogacenia naszej diety. Można w tej diecie, powinno się nawet stosować dużo, dużo płynów. Mamy do dyspozycji kawy, herbaty, oczywiście niesłodzone. Raczej owocowych powinniśmy unikać. Są różne szkoły, można napoje niesłodzone, gazowane używać w stylu, nie wiem, cola light czy dietetyczna.
Są szkoły, że można i dopuszcza się do trzech na przykład puszek dziennie, ale to chyba jest bardziej wersja amerykańska, gdzie oni się nie po prostu nie, nie mogą jakby obyć bez tego typu napojów. Ja trzymam się w wersji takiej bardziej i preferuję wersję bardziej mm, czystszą, czyli jeżeli jest możliwość, to najlepiej wyeliminować gazowane napoje w tym wypadku. Więc to tyle. A, i jeszcze kolejna z takich głównych zasad to pierwsze jajko, czy pierwszą porcję jajek powinniśmy zacząć od pół godziny do godziny po przebudzeniu, po wstaniu. Tak? Kolejna z takich zasad to jest każdy posiłek, znowu, który składa się tylko z jajek i tłuszczy, powinniśmy spożywać od trzech do pięciu godzin, tak? Mniej więcej. I kolejny, jeśli chodzi o takie ramy czasowe, ostatni, to jest ostatni posiłek powinniśmy zjeść trzy do czterech godzin przed snem, nie później. I to w zasadzie z takich bardzo głównych zasad. To wszystko. Takie omówienie, dlaczego tak, a nie inaczej. Dlaczego na przykład sześć, minimum sześć jajek. Celem postu jajecznego nie jest redukcja kaloryczna. Celem postu krótkotrwałego od trzech do pięciu dni postu jajecznego nie jest redukcja wagi, chociaż najczęściej ta waga nam spadnie, ale spada nam tylko i wyłącznie poziom glikogenu, poziom wody w organizmie. W zasadzie poprzez spadek poziomu glikogenu utracimy również wodę z organizmu, różnie w zależności od wagi, wieku, płci, dwa, trzy, może nawet czasem więcej. Wiąże się to z tym, że jemy bardzo, bardzo małe ilości węglowodanów, tylko praktycznie z sera minimalnie, z jajek, do trzech, dwóch, trzech procent węglowodanów przez te trzy pięć dni, w związku z tym ten, ten spadek, utrata wody z organizmu jest bardzo znacząca, bardzo szybka. Ale znowu, to nie jest utratek, utrata tłuszczu. Wy nie tracicie, <laughs> nie tracicie tłuszczu z organizmu, tak? Czyli nie chudniecie, tylko po prostu a, tracicie wagę w postaci wody. To jest, trzeba to rozróżnić. <laughs> Nie, Kinga podpowiada, że tłuszcz z dupy nie schodzi.
Nie, nie.
Stracicie tylko trochę wody, jak byliście spuchnięci, to troszkę będziecie mniej. Dlaczego tak? No bo, bo takie są zasady tego postu, ale to nie, nie jest jakby, skoro nie jest jego celem utrata wagi, a to co jest jego celem? A celem tego postu jest eliminacja przede wszystkim w taki w miarę zdrowy sposób węglowodanu. Pozbycie się i zapasu um, glukozy i glikogenu z organizmu, ale bez potencjalnych, nie wiem, skutków takich ubocznych, w, w, na przykład w postaci silnych bóli głowy, które często występują. Często jeżeli spada nam glukoza, możecie, możecie na przykład obserwować ból głowy. Teraz kolejna z takich też ważnych zasad, czyli to zaczynanie pierwszego posiłku, pierwszego jajka, pierwszych kilku jajek, nie wiem ile będziecie chcieli zjeść jajek na przykład na śniadanie, od rana. Ta część tego postu będzie miała na celu z kolei powrót i regulację trybu, rytmu dobowego, czyli przestawienie organizmu do zaczynania jedzenia od rana, co było bardzo ciężkie akurat dla Kingi.
Nie polecam.
Więc jeżeli macie z tym bardzo duży problem, to niekoniecznie ta metoda, wybranie sobie od razu postu jajecznego będzie dla Was dobra. Może się uda, może się nie uda, a może Was zniechęci dodatkowo do, do rannego jedzenia, tak? Więc trzeba na to uważać. No i ostatnia z takich ram, ram czasowych, nie jemy trzy cztery trzy cztery godziny przed snem i to z kolei ma na celu, żeby wiadomo, no nie iść, nie trawić przez całą noc tego pokarmu. Tłuszcz i tak będzie trawiony znacznie dłużej. Jest, jest taka pewna restrykcja, znaczy restrykcja, no umówmy się, jeżeli wcześniej zjadaliście dwa trzy jajka popchnięte chlebkiem, to jest duża szansa, że nie zjecie tak strasznie dużo, teraz tak samo dużo jajek, jeżeli do każdego z tego jajek dołożycie sobie taką samą ilość, czyli łyżkę, łyżkę, łyżkę tłuszczu, tak? Po prostu ilość tłuszczu będzie tutaj wpływała poskromienie w pewien sposób apetytu. Wysoka ilość tłuszczu w diecie ogólnie będzie wpływała na hormon sytości w znacznym stopniu, tak? Co też jest, to może być no, plusem i minusem tej diety, no to jakby wiecie, to wszystko zależy od indywidualnych przypadków. Eggfast może być świetną alternatywą dla osób, które chciałyby, nie wiem, popełniły jakieś tam powiedzmy grzeszki, odstępstwa od diety, nagromadziły, niekoniecznie chcą czy powinny na, jakby objadać się węglowodanami i chciałyby ograniczyć szybko, czy wrócić z poziomem, z ilością glukozy w organizmie do niskiego poziomu. Eggfast może być bardzo dobrą alternatywą właśnie w takich sytuacjach. Niekoniecznie będzie on dobry dla osób, które nie lubią diet eliminacyjnych, a natomiast może być dobre dla tych, którzy nie lubią postów. W zasadzie taki sam efekt, plus dodatkowa utrata tutaj kalorii, redukcja kalorii będzie uzyskana z dwudziestocztero czterdziestoośmiogodzinnego postu, postu takiego bez, całkowicie bez jedzenia, postu mokrego, czyli z płynami. Natomiast czy to jest dobre, czy nie, jest to temat na zupełnie inny odcinek. Są zwolennicy i mm, przeciwnicy postów. Ja z doświadczenia wiem, że dla mnie posty niekoniecznie dobrze dla mnie robią, więc taki post jajeczny jest dla mnie fajną alternatywą. Post również jajeczny a może być dla kogoś, kto, nie wiem, chciałby spróbować po prostu czegoś innego, czegoś nowego, zobaczyć, jak to jest jeść przez trzy do pięciu dni to samo. Jako ciekawostka, nie, nie można sobie tym za-, zaszkodzić. No oczywiście, jeżeli mamy nietolerancję na jajka i o tym nie wiemy, to jedzenie jajek przez trzy do pięciu dni może nam pokazać, że jednak mamy nietolerancję na jajka, więc no, w tym sensie może nam zaszkodzić. Wiecie, stosowanie krótkotrwałych postów ogólnie nie jest szkodliwe i, i tego postu przy założeniach, że będziecie się trzymać jakby założeń, no to nie można powiedzieć, że to będzie w jakiś tam sposób szkodliwe. Dla kogo nie post jajeczny? Na pewno nie dla osób, które nie lubią monotonii w diecie. Oczywiście przy założeniach, że ktoś się bardzo mocno przygotuje, czyli nie idzie na post jajeczny z partyzanta, czyli przeczyta sobie tylko zasady i codziennie będzie jadł to samo, w takiej samej postaci, dokładnie tak samo zrobione. No to nawet dla osoby, które, które no powiedzmy nie lubią monotonii w diecie, te trzy dni są do przeżycia, ale mogą być ciężkie. Więc trzeba się dobrze zastanowić, czy, czy, czy ktoś chce sobie w ten sposób jakby zafundować, zafundować eksperyment w postaci z jednej strony ograniczenia eliminacji całkiem spory grup produktów z diety, plus jeszcze jeść codziennie to samo i w tej samej postaci, tak? Owszem, jeżeli ktoś kocha jajecznicę No super, ale jajecznica codziennie na śniadanie, obiad, kolację przysłowiową przez trzy do pięciu dni może być ciężka. A więc to warto rozważyć, czy jesteśmy w stanie. A jeżeli boimy się tego, że nie będziemy w stanie, no to na internecie możecie znaleźć całą masę jakby pomysłów na to, co można z jajek ugotować, w jakiej postaci je zjeść na, na post jajeczny. Wystarczy się troszkę przygotować.
Co nie zmienia faktu, że to nadal pozostaną jajka.
Tak, oczywiście, nie? Więc jakby po, po trzech, pięciu dniach można zatęsknić zdecydowanie za jakimiś innymi mm, produktami. Dla kogo nie? No oczywiście nie dla tych, którzy mają nietolerancję na jajka. Zdarza się tak, że osoby mające nietolerancję na jajka kurze nie będą miały na przykład na kacze i gęsie jajka, więc można w takim wypadku spróbować tutaj to, to obejść. Dla kogo również nie? Nie przychodzi mi za, za bardzo jakaś długa lista, dla kogo nie. No może jeżeli ktoś uważa, że to jest dla niego złe, albo bez sensu, albo nie wyobraża sobie życia bez, nie wiem, warzyw w diecie, albo nie wiem, no z jakiegoś powodu, nie wiem, jego jelita nie będą tego tolerowały, no to wtedy nie, no po prostu. Natomiast mówienie dla zasady, że przez jedzenie do trzech, bycie na egfaście po trzech, od trzech do pięciu dni spowoduje, że będziecie mieli problemy z wypróżnieniem się i, i ma to zastosowanie, zastosowanie dla wszystkich, jest jedną wielką bzdurą, bo to nie jest prawda. Znacznie większe problemy z wypróżnianiem będziecie mieli, jeżeli będziecie spożywali bardzo duże ilości błonnika bez odpowiedniego nawodnienia. Tak? Ten błonnik zalegający, niestrawiony w jelitach będzie się po prostu tam odkładał, formował w całkiem duże, czy tam pokaźne balaściki i będzie miał problem z wyjściem. Ale nie to jest tematem odcinka. Myślę, że jeśli chodzi o eggfast, to chyba wszystko było o tym, dla kogo może być, dla kogo nie, główne zasady. Hmm, czy chciałabyś, Żono, coś dodać? Nie. Dobra. Kinga nie chce nic dodać, więc ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że głos znośny. Piękna pogoda, my wracamy na spacer. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.